Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Mamy dzisiaj 10 kwietnia, lany poniedziałek, ostatni dzień wolny od pracy, więc pomyślałem, że sobie wyjadę na rybki kawałek dalej od domu. Kieruję się na łowisko Piorunów, to są okolice Warszawy, i tam spróbuję złowić, może jak się uda, jakiegoś karpika, bądź jakaś inna białoryb. Ogólnie zestawy polecą. Metoda, karpiówka na kuleczkę i może jeszcze jedna karpiówka albo spławik. Ogólnie trzy wędki będę rozkładał i zobaczymy. Widzimy się nad wodą.
No i dojechaliśmy na miejsce. Trochę ludzi jest. No i dobra, ja to się rozłożyłem tutaj niedaleko restauracji. W razie jakby kubkę chciał albo coś zjeść, zawsze blisko. Dwie karpiówki. Prawa śmierdziuch. Lewa truskawka. I tutaj na federka. Tam zaraz pod pomostek poleciała na dumbbellsika. Tak będę przerzucał za parę minut. Troszkę dalej, troszkę bliżej. Będę zmieniał te dumbbellsiki. Raz taki, raz taki. Zobaczymy, co poskutkuje. Zauważcie, jak tutaj gościu rzuca stamtąd. Rakietą nęci. Akurat ja te dwie tutaj też mam blisko, niedaleko zarzucone. Dobrze, niech nęci. Ja na tym skorzystam. Leci. Jesiotrek?
Jesiotrek. Za płetwą tutaj dziabnął. Dobra, dzięki.
Pod Warszawą normalnie pełna wiosna, jak nie lato. Zero chmurki. O, i słońce wali. Regulamin tak wygląda. Co najlepsze, zobaczcie, tu jeszcze taki mały stawik jest. Pewnie jakieś rybki też tu pływają. Moje stanowisko tutaj jest. Niedaleko. Chyba restaurację otwierają. Mamy branie na spławiku. Spławik ładnie jechał, a doleciałem przez to.
Szkoda, że nic nie będziesz nadążył.
O, taki lechonek się trafił.
No widzowie, pogoda nie ustępuje, cały czas cieplutko. Trochę chmur się zrobiło, ale to nawet dobrze, bo wiaterek się zrobił też przy okazji. Od czasu do czasu jakiś tam cień. Tu na tym małym stawie sporo brań, jakieś tam małe leszczyki, krąpiki wyjeżdżają. A na dużym no niestety. Miałem dwa brania na metodę szarpnięcia szczytóweczką i na jedną i drugą tutaj, co są na karpia, tak samo, tam jakieś były pyknięcia małe, ale to podejrzewam, że jakaś ryba przepływała i po prostu zahaczyła o żyłkę. No i tutaj spławiczek mam jeszcze też. Kolejne branie mamy na małym stawie. Żeby tak chciały brać na dużym, jak na tym małym. Czekaj. Duża ryba jest. Karasek. No, teraz karaś się trafi. Nie, karpik mały.
Myślał, że coś dzieje, nie?
Tak.
<laughs> Bo małe.
No, mały karpik.
Tylko tutaj zobacz, przy kamieniu jest.
Zabłądził.
No.
Dobra, mamy kolejną rybkę. Na tym małym niestety. Ale coś ładniejszego. Już większy karpik jak tamten. Czuć. Dobrze, że coś się dzieje chociaż na tym małym stawie. Mniej więcej taki sam karpik jak tamten poprzedni. Nie, nie, większy jest. Dzikus.
O, odpiął się. Papa. Poszedł. No, mamy godzinę 14. Na tym dużym nic się nie dzieje. A ja się tu przyniosłem. Troszeczkę na spławiku sobie posiedzę. Jak widać, rybki tutaj wyjeżdżają. Dobra, następna rybka. Nawet nie zdążyłem rozłożyć statywu, bo chciałem branie nagrać. A tu już siedzi. O, następny karpik mały. Dźwignę go, dźwignę. Chyba ten sam co poprzednio. No. Karpik, karpik. O, są małe, to są podobne do tych. Dobra widzowie, ja to uciekam do domu. Mamy godzinę 17. Nie chciałoby się dłużej siedzieć. Niestety karp żaden nie padł taki większy z tego dużego stawu. Całe szczęście, że ten malutki staw był. Tam się troszeczkę połapało. Chociaż ręka fiszką śmierdzi, nie jest najgorzej. A na tym dużym, z tego co widziałem, to nikt nic nie wyciągał. Jeden chłopaczek tam dwa stanowiska dalej jesiotra podhaczonego tam gdzieś poza płetwę wyciągnął, a tak poza tym z większych ryb nie widziałem. Może ktoś coś złowił, ale ja nie widziałem. A wam standardowo, jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!